Cześć, nazywam się Ala Kufel-Netkowska i zapraszam na krótką, przyjemną praktykę, w której będziemy zajmować się obszarem kręgosłupa szyjnego. Ale nie tylko, bo zahaczymy sobie też o mięśnie klatki piersiowej, no, o otwarcie taśm rąk, także tak całościowo sobie tutaj podejdziemy do tematu. Zaczynamy w wygodnej pozycji, to znaczy może to być siad skrzyżny. Jeśli czujesz, że to nie dla Twoich bioder, śmiało możesz usiąść sobie na podwyższeniu, na pufie, krześle, tak żeby biodra tutaj nie, nie trapiły Cię, nie bolały. Ręce puszczasz sobie luźno w dół i pomyśl sobie teraz, że przez cały kręgosłup masz puszczoną taką jedną długą nitkę. Ta nitka będzie kończyć się na czubku głowy. I tu też ważna rzecz, czubek głowy to nie czoło, jak często nam się <laughs> wydaje, tylko czubek głowy będzie samym szczytem naszej, naszej czaszki. W tym miejscu starasz się wydłużyć. Żeby to sobie lepiej uzmysłowić, połóż sobie dłoń na dłoni i te obie dłonie połóż właśnie na tym czubku głowy. Teraz naciskasz głową w swoje dłonie, podnosząc je w górę. Czujemy, że nasza głowa wyciąga się wysoko, wyciąga się nasza szyja. Patrzysz cały czas na wprost, broda się nie podnosi i staraj się poczuć, że to wydłużenie, które teraz budujesz wzdłuż ciała, przechodzi przez właśnie kręgosłup szyjny, przez kręgosłup piersiowy, aż po lędźwia. Chwilę sobie tutaj zatrzymaj i poddychaj. Długi wdech pozwala Ci podnieść klatkę piersiową jeszcze wyżej i długi wydech rozluźnia. Pilnuj, żeby rękoma na głowę nie naciskać. Pozwól, żeby głowa podniosła Twoje ręce. Te ręce powinny być takie zupełnie lekkie. I wydech rozluźnij. I jeszcze raz. Długi wdech i długi wydech. Opuść ręce. Spróbuj jeszcze jeden taki długi, spokojny oddech zrobić już bez pomocy rąk. Wyciągasz głowę wysoko i ta nitka przez Twoje plecy jest teraz wydłużona, naprężona. Długi wdech i długi wydech. Żeby kręgosłup szyjny miał dobrą możliwość ustawienia się tej osi całego kręgosłupa, musi być dobra podstawa tutaj na stawach barkowych. Rozluźnij barki i najpierw zrób sobie kilka krążeń ramionami do tyłu. Z każdym powtórzeniem staraj się, żeby ten ruch był trochę obszerniejszy. Mocniej przeciągaj barki w tył i opuszczaj nisko w dół.
Jest i odkręć ruch w drugą stronę, do przodu. Zatrzymaj i jeszcze raz w tył. Staraj się już zatrzymać w ciele ten układ, kiedy Twoje ramiona są z tyłu, łopatki będą troszeczkę zbliżone do siebie i kiedy Twoje ramiona są opuszczone nisko w dół. Wyciągnij ręce przed siebie. Teraz zapleć ręce wokół klatki piersiowej. Staraj się tak bardzo nie zamykać przy tym i nie zginać, tylko siedzisz w wyproście. I teraz otwierasz ręce na zewnątrz, zbliż łopatki do siebie. Patrzysz cały czas na wprost i szukasz tego wydłużenia wzdłuż kręgosłupa. I znowu zamykasz ręce do środka i rozplatasz ręce, ręce na zewnątrz, głowa ciągnie wysoko. Jeśli w takim ustawieniu, gdzie dłoń i bark jest w jednej linii, czujesz jakiś duży dyskomfort w szyi, to spróbuj ten ruch zrobić sobie niżej. Dłonie mogą być pod poziomem barków. I wracamy. To, co dla mnie jest najważniejsze, to żeby robiąc ten ruch, nie chcemy tutaj przy tym ruchu czuć, że barki nam podciąga do góry. Osadzasz mocno ramiona nisko, ręce na zewnątrz i zbierasz ręce do środka. I jeszcze dwa razy. Ręce na zewnątrz. Wdech i wracasz. Wydech. I jeszcze raz. Ręce na zewnątrz. Wdech i wracasz. Wydech. Opuść ręce. Puszczasz ręce luźno i staraj się już ramiona delikatnie chować do tyłu. Wyciągnij głowę wysoko i teraz takim małym ruchem pokołysz głową na prawą, lewą stronę. Takimi punktami, na których tu się skupiamy, są nasze uszy i nasze barki. Kierujesz ucho w stronę barku na jedną i na drugą stronę. Warto to ćwiczenie robić sobie przy lustrze, ponieważ czasami myślimy, że pracujemy sobie w tych skłonach do boku, a tak naprawdę nasza głowa gdzieś ucieka. Musisz swój wzrok mieć skierowany na wprost. Nos celuje na wprost.
Przy tym ruchu powinniśmy czuć taki delikatny stretch w bocznej części szyi. Staraj się pracować bardzo delikatnie. Kręgosłupa szyjnego nie możemy tutaj zmusić do ruchu. Musimy szukać powoli tych przestrzeni, tak długo, aż one się odnajdą. Ok, teraz zatrzymaj głowę skierowaną do lewej strony, czyli lewe ucho, lewy bark, lewą dłonią chwytasz za głowę i leciutko dociągasz głowę w dół. Prawa ręka w tym czasie luźno puszczona do dołu. Chwilę zatrzymaj i rozluźnij. Wracasz. To samo zrób na drugą stronę. Chwyć za głowę. To ma być tylko ciężar Twojej dłoni, który dociąga głowę. Staraj się mocno na głowę nie napierać. Lewy bark luźny. Długi wdech i wydech. I wracamy. Okay. Przejdziemy do klęku. Klęk podparty, palce u stóp podwinięte. Chwilę poruszaj się ciężarem ciała przód, tył, tak żeby znaleźć odpowiednie miejsce. Zatrzymaj się tam, gdzie czujesz, że Twoje barki są w linii z nadgarstkami. I jak tutaj jesteśmy, prawą ręką sięgnij do sufitu, otwórz jeszcze raz mięśnie klatki piersiowej i skręć głowę tak, żeby spojrzeć za dłonią. I wracasz. To samo druga strona. Lewa ręka w górę, spójrz za dłonią w sufit i wracasz. I prawa ręka góra i powrót. I lewa ręka w górę i powrót. Jeszcze raz jedna druga. Góra. Powrót i góra. I powrót. Zatrzymaj. Usiądź na piętach. Jeśli z jakichś powodów nie możesz usiąść w takiej pozycji, możesz też przejść sobie do tego wysokiego klęku. Wplatasz dłonie za plecami. Złącz najpierw łopatki, zbliżasz je do siebie i teraz dłonie pociągnij w dół. Znowu osadzamy sobie ramiona nisko, głowę wyciągnij wysoko. Znowu się prostujemy. I teraz dodamy sobie do tego ruch rotacji, czyli skręcasz głowę w prawą stronę. Teraz lewe ucho spojrzy na wprost i wracasz. I druga strona.
I wracasz. Za ruchem głowy podąża Twój wzrok. Skręć głowę i spójrz wzrokiem za jeden bark. Wracasz i spójrz wzrokiem za drugi bark. I wracasz. Jeśli z tym układem rąk nie czujesz się komfortowo, możesz puścić ręce wzdłuż ciała. I powrót. Jeszcze raz jedna, druga strona. I powrót. Wróć głową na środek i połóż się na plecach. Połóż się ze zgiętymi kolanami. I teraz ręce najpierw puść sobie na boki. Daj sobie taką chwilę, żeby ciężko klatka piersiowa opadła na matę. I teraz zegnij łokcie. Gdybym patrzyła na Ciebie od góry, to tworzymy taką pozycję kaktusa, świecznika, jak zwał, tak zwał. To będzie ta pozycja. I leżąc, starasz się rozluźnić tutaj ramiona. Chwilę pooddychaj długim wdechem, długim wydechem. Jeśli Twoje dłonie nie, nie są w stanie tutaj dotknąć do ziemi, możesz sobie wykorzystać poduszki, koce, książki, cokolwiek, tak żeby coś pod ręce podłożyć, żeby one miały oparcie. Żeby nie było tak, że dłonie nam wiszą w powietrzu. Musimy się rozluźnić, żeby tutaj do tej rotacji zewnętrznej się dostać. I tylko leżysz. Teraz pomyśl sobie, że łokcie starasz się oddalić od siebie. Jeden pcha w prawą, drugi w lewą stronę. Może to nam dać takie odczucie w, wzdłuż kręgosłupa piersiowego. I na to nakładamy ruch głowy. Skręć głowę w prawą stronę, wracasz i skręć głowę w lewą stronę. I wracasz. I znowu pokazujesz ucho do sufitu. Raz na jedną i na drugą stronę. Jeśli nie jest Ci wygodnie w takiej pozycji, możesz coś pod głowę sobie podłożyć. Zwłaszcza się to przyda do kolejnego ćwiczenia.
Zatrzymaj głowę na środku. Ustaw sobie ręce wzdłuż ciała. Teraz delikatnie przyciągasz brodę w stronę mostka, tak żeby wydłużyć szyję. To nie ma być tak, że zrobimy tutaj dziesięć podbródków, ale zrobimy sobie taki jeden dodatkowy. Przytrzymujesz i delikatnie głowę dociskasz w stronę ziemi. Ten nacisk to jest takie piętnaście procent z takich stu procent, które byśmy docisnęli z całej siły. I rozluźniasz. I znowu delikatnie broda w stronę mostka, lekko głową naciskasz na matę, przytrzymujesz i rozluźniasz. I jeszcze raz naciśnij, wydłuż szyję, przyciskasz głowę i rozluźniasz. Ostatni. I rozluźnij. Teraz trzymaj brodę przyciągniętą do mostka i w tym ustawieniu
Podnieś głowę w górę, spójrz w stronę swoich kolan i opuść głowę w dół.
Jeszcze raz, broda przy mostku.
Głowa w górę, przytrzymaj i opuść głowę w dół.
I jeszcze raz.
Te mięśnie tutaj z przodu szyi również potrzebują wzmocnienia. Przytrzymaj.
I opuść. I rozluźnij. Powoli wstań. To będzie wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie proszę, że praca na obszarze kręgosłupa szyjnego powinna być bardzo zindywidualizowana, jeśli mamy poważne problemy w tym obszarze. Dlatego zawsze zachęcam do konsultacji z dobrym fizjoterapeutą, który nas w tym temacie obejrzy, zdiagnozuje, przeprowadzi terapię i dobierze nam odpowiednie ćwiczenia. Do zobaczenia.